Okej. To zobacz teraz, co się działo wczoraj wieczorem, co to było za zamieszanie snu z jawą u mnie. Kiedy wydawało mi się, że siedzę tutaj w pokoju i z tobą rozmawiam. Potem poszedłem do drugiego pokoju, a ty byłaś w drugim pokoju, a tutaj ciebie nie było. I domyślam się, że to mi się pewnie śniło, bo ja się tutaj położyłem. No ale tak czy siak to było bardzo dziwne.
Ja widzę dwóch ciebie.
Aha.
I ten drugi ty, no, cały czas w tobie mieszka. I tylko czasami się jakby przebija.
Mhm. To skąd? Tak. Mhm.
I to on wczoraj rozmawiał ze mną.
Okej, to...
To jest, tak mi się to pokazuje, jakby on chciał żyć twoim życiem, zbiera wspomnienia, zbiera wydarzenia, które się wydarzają w twoim życiu i jak tylko może wyjść, to sobie to odtwarza, chcąc być tobą. Tak mi się to pokazuje.
Okej, kto to jest ten on? Wywołaj go w tej chwili. I obczaj.
Już przed chwilą mi się pojawił.
Mhm.
To jest, widzę małego chłopca.
Mhm.
Takiego zupełnie zamkniętego w jakimś kuferku.
Mhm.
Ten chłopiec pojawia mi się jako gąbka, która wsysa niechciane wydarzenia, niechciane emocje, tylko że one nie są niszczone, tylko są przechowywane.
Mhm.
I tak jakby on rósł razem z tobą, ale wypełniony tym, co ty odrzucasz, czego nie chcesz.
Mhm. Okej. Znaczy, czym jest ta istota? Czy to jest jakiś oddzielny byt? Czy to jest część mnie?
Pokazuje mi się, że to jest część ciebie.
Mhm. Jakaś odrzucona przeze mnie i niezaakceptowana, tak?
Nawet wiesz co, nawet nie tyle, że odrzucona przez ciebie, tylko tak jakbyś sobie stworzył taki śmietnik.
Mhm. Aha. Okej, dobrze.
Tylko że właśnie widzisz, tu mi się pojawia ta intencja, że to miał być śmietnik, czyli coś, co jest śmieciem i jest niszczone, ale to jest tak naprawdę gąbka i to jest przechowywane.
A ten śmietnik się jakby uzyskał własne życie, tak?
Tak, tak.
Mhm, dobra.
Mhm.
Kiedy doszło do tego rozdzielenia i na skutek czego? Popatrz, wczoraj w sesji cały czas padało jedność, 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 rozdzielenie, jedność. To był motyw przewodni wczorajszej sesji z Patrycją.
A teraz jako pierwsze
Mhm.
pojawia mi się bardzo, znaczy bardzo, no, dość wczesne dzieciństwo, ale z tego w ogóle wcielenia. To mi się pojawia jako pierwsze.
Mhm. Okej.
Widzę niedzielę. I zebrały się tutaj, nie wiem jak to z tobą zarezonuje, ja po prostu widzę takie wydarzenia.
No.
Zebrały się tutaj ileś przykrych wydarzeń na raz. Widzę jakąś bójkę, przewodnim w ogóle takim, wiesz, uczuciem jest poczucie niesprawiedliwości.
Mhm.
I takie jakieś przelanie się tego.
Aha.
Widzę tutaj bójkę, jakiś konflikt z kolegami na podwórku. Nawet podwórko widzę.
Tak. Tak.
I jakiś taki konflikt, który był tak niesprawiedliwy, zupełnie taki, że oniemiałeś z powodu tego, że ktoś może ci coś zarzucać.
Tak. Tak. Tak, mam takie wspomnienie. Nie będę o nim mówił teraz, ale mam takie wspomnienie.
Okej. Okej. I Ale za tym, nie do końca widzę, czy za tym, czy konsekwencją tej bójki, która była kompletnie niesprawiedliwa z twojego punktu widzenia, wiesz, był konflikt z ojcem, którym
Mhm. Tego. Mhm.
tu mi się pokazuje jedno takie bardzo czarne, jak smagnięcie batem, zdanie, które ojciec do ciebie powiedział i poczułeś odrzucenie i taką też niesprawiedliwość.
Spróbuj sczytać to zdanie.
Pojawia mi się zdanie, jesteś gnojem.
Chyba często używał wobec mnie tego słowa.
Ale tutaj, słuchaj, to ma takie, ja widzę tę czarność taką, taki, wiesz, takie jak atrament, że to było takie już,
Mhm. Mhm. Jak czarna morwa?
tak, takie po prostu, jak to błocko z nad Wisły.
Mhm. Ja mam takie wspomnienie z ojcem, kiedy dostałem od niego chyba pasem, już nie pamiętam. Znaczy, ja ci o tym opowiadałem kiedyś, <clears throat> jak poszedłem na morwy. Ale pasem dostałem nie za to, że poszedłem na morwy, byłem cały umazany tymi morwami czarnymi, tylko za to, że skłamałem, że nie poszedłem, nie pamiętam już dokładnie. I ja to pamiętam, jak nawet z ojcem, jak jeszcze żył, o tym rozmawiałem. Już później, jak byłem dorosły. Bo to jest bardzo traumatyczne wydarzenie w moim życiu i które no pamiętam od dzieciństwa i jest takim no, kamieniem milowym, nie wiem czego właściwie, no ale na pewno gdzieś jakąś bardzo mocno wpłynęło na moje życie. Więc tak, potwierdzam.
I to był właśnie ten moment, kiedy stworzyłeś sobie, to się chyba nazywa alter ego,
Aha.
takiego, wiesz, osobowość, tu mi się pokazuje jednocześnie zamrożenie takie. Takie coś, że coś cię tak przerasta, a nie chcesz jako ty stanąć, wiesz, taki bezsilny.
Mhm.
W związku z tym ta Stworzyłeś go i tam wrzucałeś takie sytuacje i sam szedłeś dalej.
Mhm. Mhm.
Tylko właśnie przekłamanie polega na tym, że myślałeś, że jak to w niego wrzucisz, to to zniknie.
Mhm.
A to tam jest.
Okej.
I mi się tak pokazuje, wiesz, właśnie ta gąbka taka, która nawet to nie pęcznieje, ale to po prostu cały czas jest żywe.
Chłonie. Tak.
Żywe jest. Mhm.
Co ja powinienem z tym zrobić teraz? Bo nie bardzo wiem, tak, rozumiem, że to nie o to chodzi, żeby to usunąć, bo to nic nie da. Tylko żeby zintegrować to doświadczenie i scalić się.
Mhm.
Tylko nie wiem, jak to zrobić. Technicznie.
Pokazuje mi się kartka papieru i długopis.
Mhm. Okej. Czyli rozumiem, że, albo czuję, że to wszystko, co jest w tej gąbce, powinienem wyrzucić na papier.
Tak.
Mhm.
Spisać to, właśnie też mi się <laughs> pokazuje koniecznie ręcznie.
Mhm.
<clears throat> I mhm.
No nie wyobrażam sobie inaczej.
Ale wyłączając umysł. Także piszesz wszystko, co czujesz w ręku, że ma być napisane, niezależnie od tego, czy to jest gramatyczne, niegramatyczne.
Aha. Mhm.
Wszystko, co jest związane z tymi wydarzeniami.
Mhm. Znaczy zarówno z tą bójką, jak i z tym laniem, które dostałem od ojca za mordę.
Tak. Mhm.
Ja myślę, że nie tylko z tymi dwoma wydarzeniami, bo wiele wydarzeń jest z tym połączonych i w wielu wydarzeniach te same emocje, czy też ta sama gąbka działała i działa nadal.
A nie, też tak. Mhm. Tak, też mi się to pokazuje.
Mhm.
Już pokazuje mi się twój sklep
Mhm.
z butami i wiesz, ten człowiek, co Marek z nim też miał interes.
Tak, tak, mój wspólnik były.
Tak, że to jest też do wypisania.
Okej.
Mm.
No być może, być może. Co jeszcze widzisz?
Pokazuje mi się twój pobyt w Hiszpanii z Moniką.
Aha. Hmm. To powiem ci, że nie są to rzeczy, które by mi akurat w tym kontekście przyszły do głowy.
Mhm.
Może nie patrz dalej, wiesz, bo to ja mam zrobić.
Mhm. Właśnie to...
To ja mam zrobić.
Mhm, mhm.
Mhm. I nie chcę się sugerować tym, co ty zobaczysz, bo też nie wiadomo, jaki jest kontekst tego patrzenia.
A poza tym
Mhm.
ja też nie czuję się komfortowo z tym.
No rozumiem. Mhm.
Mhm. Jak już wypiszesz, to mi się pokazuje, że tak jakby każde z tych słów, które wyjdą z twojej ręki, będzie miało jakiś ładunek energetyczny, który jeśli przyjmiesz, niezależnie od jego wagi, to wtedy tak jakby mi się te kulki takie pokazują, one wypełnią te luki.
Mhm. Mhm. Czekaj, czekaj. Powiedziałaś, każde ze słów będzie zawierało ładunek energetyczny, który jeżeli przyjmiesz.
Tak.
Co to znaczy?
Że to będzie praca.
Nie, na czym polega to przyjęcie ładunku energetycznego?
Przepuścisz przez siebie to, co to słowo zawiera. Nie zaprzeczysz, nie jakby...
Mhm. Zaakceptuję, że tak, to jest moje.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Bez oceniania,
Mhm.
ale też bez, wiesz, takiego... No właśnie to przyjmiesz.
Czyli, no, że tak powiem, inkorporuję.
Mhm.
Prawda? No bo to jest takie włączenie tego do swojego systemu.
Tak. Mhm.
Mhm. Nie odrzucanie, tylko przerobienie, włączenie świadome. Aha.
Przepraszam, bo mi się tu też, słuchaj, wciska na siłę jakieś wydarzenie ze studiów z jakimś profesorem.
Okej, tak. Znaczy wiesz, no jak mówisz, to od razu też mi coś tam przychodzi.
Mhm, mhm.
Jakieś jedno takie wydarzenie, gdzie ośmieszyłem się przynajmniej ja mam takie, wiesz, no ale tak, ośmieszyłem się przy pełnej auli, wiesz, zadając jakieś pytanie no, takiemu bardzo znanemu profesorowi. No, to było traumatyczne.
Dobra. Już nie, to nie to, że ja chcę tam zaglądać, tylko to mi akurat wyskoczyło jeszcze.
Mhm.
No dobra.
No dobra, fajnie. Super, super, bo mamy jakieś konkretne narzędzie i to wydaje mi się, że narzędzie dość uniwersalne, z którego każdy sobie może skorzystać.
Mhm. Mhm.
No. Dobrze, wróćmy jeszcze do tego wczorajszego wieczornego wydarzenia, bo to jest dla mnie rzecz niewyjaśniona. Co się stało?
No on... To nie byłeś... To był on.
Gdzie był on? Tutaj rozmawiający z tobą?
Tak. Mhm.
A o czym rozmawialiście? Rozmawialiśmy? <laughs> Nie wiem, jak mam powiedzieć. Hmm.
To było, słuchaj, w ogóle jakieś wydarzenie, które się już wydarzyło wcześniej jako ty.
Aha, bardzo możliwe, bardzo możliwe. Mhm.
Ale ja nie widzę w ogóle, że słowa się wydobywają.
No tego to ja nie wiem, ja wiesz, jak to jest w snach.
To bardzo dziwne jest.
Jakoś komunikowaliśmy się, ale czy rozmawialiśmy słowami, to nie wiem.
Mnie się to pojawia jako inscenizacja.
Okej.
Po prostu on wyszedł,
A gdzie byłem ja, jak on wyszedł?
ty leżysz i śpisz.
Mhm.
A on tak mi się pokazuje, że wychodzi, siada i udaje, że jest tobą.
Mhm.
Znaczy staje się tobą, a ja tam jestem, słuchaj, tylko jako taki element scenografii.
Mhm. Mhm. A
Jak cała reszta pokoju. I ja widzę, że owszem, ja tam ruszam ustami, ale nie ma żadnego znaczenia, co ja mówię.
ja nie pamiętam o czym, jak myśmy się komunikowali.
To w ogóle
Mhm.
nie jest rozmowa, bo ja nie muszę mówić, tylko jestem jak taki manekin
Mhm.
tej sceny.
No dobrze, czy w takim razie, ale to co było, dlaczego ja byłem tego świadom? Dlaczego ja to widziałem? Dlaczego ja się z tym identyfikowałem?
No bo jesteś tym kimś też.
No tak, no tak, no tak.
To jest fragment ciebie.
Mhm.
I też
Tylko wypieranym. Mhm.
widzisz, pokazuje mi się, że nazbierało ci się niewypowiedzianych do mnie rzeczy.
Aha.
Ale ja tego w ogóle nie słyszę. Może to nie jest dla moich uszu, może lepiej.
Aha.
W każdym razie to, co To, co pokazuje mi się, że przez ostatnie dni taki osad, któremu nie pozwoliłeś wyjść, to on właśnie go przejął i to było to.
Przejął.
Ta rozmowa to było to niewypowiedziane, co się nazbierało.
Okej. A czy był jakiś, poza chęcią manifestacji tego bytu, czy był jakiś inny powód tej sytuacji?
Pokazuje mi się, że się już ulało takich niewypowiedzianych rzeczy.
Aha, i to się gdzieś musiało uwolnić.
Tak, tak.
Mhm. Tylko że ja nie czuję, żebym ja miał coś niewypowiedzianego jakiegoś do ciebie specjalnie. No ale nie wiem, może. No dobra. W takim razie widzisz we mnie jeszcze śmieci jakieś?
Nie, ja widzę tylko jego całego, wiesz.
Okej, dobra, to...
Ale wiesz, co mi się teraz pokazuje?
Mhm.
Bo jakby sobą przyjąłeś to narzędzie, które nam się pokazało,
Mhm.
i on tak pokazuje mi się, że się oddzielił od ciebie i tak siedzi w gotowości i czeka.
Mhm.
I ja to postrzegam jako taką bardzo pozytywną sytuację, że coś tu się ważnego wydarzyło.
Tak, ja też to bardzo pozytywnie odbieram. Mhm. Tak, dlatego...
Bo to nie, bo on nie jest twoim wrogiem.
Mhm. Mhm. Tak, on jest moim nauczycielem.
I tak wiesz, tak, i on teraz tak siedzi i taki wiesz, i czeka.
Ja to rozumiem. Mhm. Okej. No dobra, to tak to zostawmy. Tak to zostawmy, bo to reszta w moich rękach jest.
Okej. Tak.
A mam jeszcze pytanie, czy ta energia ma coś wspólnego z tak zwanym zespołem niespokojnych nóg, na który cierpię i nie mogę się tego pozbyć?
No właśnie chciałam powiedzieć, że ten też taki mówiłeś, że wczoraj miałeś taki na...
Tak, miałem bardzo silny atak.
Te silne ataki to jest ten moment, kiedy on się wychodzi jakby, ujawnia.
Mhm.
Brakuje mi słowa, takie jest ładne słowo na to, ale mi go teraz brakuje.
Manifestuję.
Manifestuje, tak.
<laughs> Dobra. Dziękuję Ci bardzo w takim razie za ten wgląd. Bardzo też namawiam słuchających nas do spróbowania używania tego narzędzia, które nam się właśnie pojawiło z przestrzeni. Czyli chodzi tutaj o przygotowanie sobie kartki długopisu i w stosownej chwili, być może rano, od razu po obudzeniu się, kiedy umysł nie kontroluje jeszcze tak do końca tego, co do nas przychodzi, wylanie z siebie na kartkę tego wszystkiego, co nas boli, co w nas wyparte, do czego nie chcemy się przed sobą przyznać. Wypisanie również sytuacji, które przychodzą nam do głowy w związku z taką pracą. Wspomnień. Zresztą jest to właściwie takie samo narzędzie jak w książce Julii Cameron Droga artysty. To się nazywa Poranne strony i po wypisaniu tego wszystkiego zaakceptowanie, przemyślenie sobie, przeczucie sobie tych wszystkich emocji, zaakceptowanie ich, uznanie ich za własne i już przerobione. To się nazywa poranna, co poranne? No coś porannego, nie pamiętam. Gdzie się właśnie wylewa taki strumień świadomości z siebie, tylko że tutaj ten strumień świadomości powinien być ukierunkowany na te rzeczy, które są negatywne i które gdzieś nam z czymś, z jakimiś nieprzyjemnymi wspomnieniami, być może traumatycznymi, bo to pewnie w tę stronę trzeba iść, nam się kojarzą. Ja spróbuję na pewno i zobaczymy, co się będzie działo. Dziękuję.
Dziękuję.